Są błędy, które warto robić i są błędy, których nie warto robić. Nie zawsze unikniemy wpadek, ale też nie zawsze zyskujemy na zrobieniu ich. Jeśli nauczysz się rozróżniać rodzaje błędów, no to twój rozwój przyspieszy w dowolnej dziedzinie. Biznes, psychologia, rozwój, podróże, muzyka.
Slow down
Lektor po godzinach.
with everything in motion.
Zaprasza Krzysiek Buratyński. Jest takie powiedzenie: mądry człowiek uczy się na swoich błędach. Sprytny człowiek uczy się na cudzych błędach. A głupi nie uczy się wcale i wciąż popełnia te same błędy, licząc na inny rezultat. No ale abstrahując od tego głupiego, no to czym właściwie różni się ten mądry od tego sprytnego? Wszyscy popełniamy błędy. Wszyscy czasem źle ocenimy sytuację, ludzi czy możliwości. No i nie ma w tym nic złego, to jest część bycia człowiekiem, nie? Czy część bycia przedsiębiorcą. Nie zawsze chcemy zaufać komuś, kto dobrze nam radzi. No czasem musimy sami się sparzyć, żeby zrozumieć niewłaściwą decyzję i czegoś się nauczyć. I to nie jest tak, że błędy zawsze są złe. Każdy błąd prowadzi do jakiegoś rozwoju. Jednak, co ciekawe, obserwowanie czyichś błędów <laughs> też prowadzi do rozwoju. A jest o tyle wygodniejsze, że można to robić w zaciszu własnego domu, bezpiecznie i z dala od zagrożeń. No przecież nie musimy próbować każdej jagody w lesie, żeby sprawdzić, które są trujące. Nasi praprzodkowie zrobili już wystarczająco dużo notatek na ten temat, obserwując błędy tych praludzi, którzy nie zostali naszymi przodkami, bo zjedli niewłaściwe jagody. No tak samo nie musimy sprawdzać własną twarzą, czy asfalt na drodze jest twardy. Mamy wystarczająco dużo kompilacji głupich ludzi na YouTube, prawda? Oni popełnili te bardzo bolesne błędy, żebyśmy my już nie musieli. No ale śmiechy śmiechami, w rozwoju osobistym czy biznesowym również są błędy, które czasem trzeba popełnić, ale też takie, których spokojnie można uniknąć, wyciągając wnioski z dostępnych historii czy porad. A jednak z jakiegoś powodu większość ludzi tego nie robi. Kiedy pracuję z ludźmi, którzy chcą wejść na ścieżkę lektorską, pilotuję ich między innymi przez etap tworzenia swojego dema. Demo to nagranie, które ma sprzedawać nasze usługi. Nawet swego czasu w grupie Lektorski Świat nagrałem webinar na ten temat. Mieliśmy właśnie takiego live'a, demo, które sprzedaje.
No więc to demo musi mieć odpowiednią jakość, musi spełniać standardy branżowe. Nie można tego pogonić. I tłumaczę to każdemu, prowadzę za rękę przez ten wieloetapowy proces, no bo jeśli mamy spełnić jakieś standardy, mamy spełnić jakieś oczekiwania, no to musimy znać te standardy i oczekiwania, a nikt tak po prostu tego nie zna. To jest coś, czego musimy się nauczyć, prawda? No więc wiele osób ufa mi w tym i kiedy mówię, idź do studia, nagraj swoje pierwsze demo tak, jak wyćwiczyliśmy, a potem nigdzie go nie wysyłaj, bo ono i tak pójdzie do kosza, no to mają cierpliwość, żeby to zrobić, żeby mnie posłuchać, bo ja naprawdę dobrze im życzę. Ja wiem, że to nie jest łatwe, ja wiem, że to jest nieintuicyjne, skoro już wkładam czas, energię, pieniądze, żeby iść do studia, nagrać i tak dalej, to chcę od razu się tym chwalić gdzieś na forum. Ale to jest konieczne, żeby się właśnie przed tym wstrzymać. To jest błąd, który popełnia mnóstwo ludzi i ja kiedy mówię o tym, to po to, żeby uchronić kolejną osobę przed popełnianiem tych błędów. Dlaczego? No bo to pierwsze demo nagrane z dużymi emocjami, w stresie, w obcym studiu, w ogóle po raz pierwszy często przed mikrofonem, ono nigdy nie jest dobre. Nigdy u nikogo nie było dobre. Takie ewenementy się po prostu nie trafiają. Pierwsze demo i tak pójdzie do kosza. Owszem, ono będzie ci się podobać w dniu nagrania czy dzień później, ale po tygodniu czy po miesiącu już nie będzie ci się tak podobać, bo rozwiniesz się, będziesz umieć więcej. W związku z tym to pierwsze dla dobra tego początkującego lektora powinno i tak pójść do kosza. Ale jest szansa, że jeśli wyciągnie się wnioski z tego nagrania, no to drugie albo trzecie podejście może dać już naprawdę fajne rezultaty i może dać faktyczne demo, które zacznie zarabiać. No ale mimo to jest sporo osób, które nie wierzą mi na słowo. No i mają prawo. Nagrywają to swoje pierwsze demo i zanim wrócą nawet do domu ze studia, już w taksówce rozsyłają je do banków głosów. No nie zabronię im. Nawet nie próbuję tego bronić. No mówię co najwyżej, tak jak sumienie mi podpowiada, że to nie jest najlepszy pomysł, no ale nie protestuję. W 100% przypadków nic z tego nie wychodzi. Z tego dema nie ma żadnej korzyści, nie ma żadnych zleceń, nie ma nawet często odpowiedzi na tego maila. Bo to demo powinno było pójść do kosza i być dopiero punktem wyjścia, punktem nauki przed tworzeniem kolejnego, już właściwego dema.
Miałem parę razy takie sytuacje, że ktoś, kto zrobił taki falstart, po paru miesiącach czy latach pisał do mnie, czy na zajęciach na przykład jak się widzieliśmy i przyznawał, że miałem rację, że tamto nagranie faktycznie było fatalne, albo przynajmniej nie spełniało tych założeń, tych koniecznych jakby warunków związanych z komercyjnymi nagraniami. No, wtedy nie ufali mi wystarczająco, żeby wykorzystać samą opowieść o tym błędzie. Oni musieli zrobić ten błąd samodzielnie. No i nie ma w tym nic złego, choć, jak łatwo się domyślić, utrudnili sobie drogę rozwojową, no i w pewien sposób mogli popalić pewne mosty już na starcie drogi. No ciężko jest drugi raz zrobić pierwsze wrażenie, prawda? Popełnianie błędu nie przekreśla naszego rozwoju, no, przynajmniej zazwyczaj. Ale czasem warto rozdzielić błędy nieuniknione i potrzebne w rozwoju od tych, które da się ominąć właściwą strategią czy przygotowaniem. Inny taki przykład z audytów lektorskich i z zajęć z lektorami. Media społecznościowe. To jest jedno z pierwszych miejsc, w które zaglądam, gdy ktoś umawia się ze mną na audyt lektorski. Audyt ma nakreślić lektorowi, gdzie są słabe punkty jego oferty czy jego marketingu. Innymi słowy, no dlaczego nie zarabia tyle, ile mógłby zarabiać? No więc siedzę i sprawdzam ofertę, stronę, demo, cennik, cokolwiek, co może klienta odstraszyć. Szukam tego. No i trafiają do mnie lektorzy na różnych poziomach zaawansowania, ale niemal zawsze są jakieś problemy z socialami. Otóż mówię im zawsze, że klient zajrzy na twojego Facebooka, zwłaszcza jak rozmawiacie na Messengerze, bo to jest tylko jeden klik. Zajrzy na twojego Instagrama. W dzisiejszych czasach taki background check jest normą. Chcemy choć odrobinę zabezpieczyć się, wchodząc we współpracę z kimś obcym, a najprostszym sposobem na to jest po prostu kliknięcie na profil i przejrzenie go, żeby dowiedzieć się czegoś o kontrahencie. Choćby tego, czy to nie jest jakieś fikcyjne konto, czy to nie jest jakiś zmyślony zupełnie człowiek, który weźmie nasze pieniądze i zniknie. No i co ja widzę w tych profilach? No już pomijam to, że widywałem zdjęcia profilowe, gdzie były dzieci, albo psy, albo postaci anime, albo koza nawet. No ale widzę nakładki przede wszystkim. Sterty i sterty nakładek politycznych, patriotycznych, lewicowych, prawicowych, wszelakich. Wszystkie możliwe nakładki, jakie tylko na Facebooku można mieć. I na jednym zdjęciu profilowym kiedyś naliczyłem 16 różnych nakładek naraz.
Kociokwik graficzny. No ale nawet nie w tym rzecz, że to źle wygląda. Sabotujesz swoje własne działania biznesowe. Załóżmy, że, no nie wiem, popierasz jakąś prawicową partię. No spoko, nie ma problemu. Ale musisz liczyć się z tym, że plus minus 50% społeczeństwa będące bliżej szeroko pojętej lewicy, kiedy to zobaczy, natychmiast pójdzie szukać wykonawcy usługi gdzie indziej. W drugą stronę identycznie. Masz nakładkę z lewicą czy PSL-em, żaden konfederata nie da ci zlecenia i pieniędzy. I to nie jest kwestia tego, kto ma rację, kto stoi po właściwej stronie historii. Po prostu, dlaczego miałoby ciebie obchodzić, jakie poglądy ma twój klient? No i to przecież nie wpływa na realizację usługi, to nie wpływa na to, czy ci zapłaci, czy nie, prawda? Jego również to nie obchodzi, więc po co samemu się podkładać, po co obwieszczać mu na starcie swoje poglądy i potencjalnie zniechęcać do współpracy? No umówmy się, ja nie używam tutaj polityki jako jakiegoś zabiegu dyskusyjnego, to nie chodzi o rozmowy o polityce, ale wiemy wszyscy, że polityka polaryzuje społeczeństwo i tego po prostu się nie uniknie. Nie warto już na starcie zmniejszać swojego rynku odbiorców o połowę. To jest bardzo łatwy błąd do uniknięcia, a praktycznie przy każdym audycie muszę o tym opowiadać od początku. Takich spraw jest znacznie więcej. To nie jest tylko kwestia profilówki, to nie jest tylko kwestia samego dema. Te błędy, które popełniłem ja na przestrzeni lat, czy błędy, które popełniają inni lektorzy, no one są w końcu genezą tego, że stworzyłem kurs lektorski, zawarłem w nim dziesiątki, setki porad na temat tego, jak unikać tych wpadek. I widzę, że to działa. To jest dla mnie niesamowicie motywujące. Ja widzę, że osoby korzystające z tej wiedzy wchodzą na rynek w dużo bardziej świadomy i bezpieczny sposób. One nie palą mostów, one szanują klientów i ich czas, one szybciej dostają dobre zlecenia, szybciej zaczynają dobrze zarabiać. Przez dokładnie takie proste rzeczy, przez takie proste unikanie banalnych błędów, oni nie robią sobie niepotrzebnie wrogów. Jest po prostu łatwiej, gdy najpierw w zaciszu własnego domu poznają błędy innych, trochę jak to oglądanie tych kompilacji właśnie na YouTubie, tych wszystkich fail army i tak dalej. Oni w zaciszu własnego domu mogą poznać i przeanalizować błędy innych, bo ja podaję je na tacy. Łatwiej jest od razu je zobaczyć i zrozumieć, zamiast powielać je przez własny brak wiedzy czy doświadczenia. No i w tej kwestii mądry człowiek z tego porzekadła na samym początku to również sprytny człowiek. Podsumowując to wszystko, rozwijasz się dużo szybciej, jeśli mniej czasu marnujesz na popełnianie błędów. Pozwól innym popełniać te błędy, a ty tylko o nich przeczytaj i od razu zabezpiecz się przed nimi.
Będziesz spać dużo spokojniej, będziesz zarabiać dużo więcej i będziesz rozwijać się dużo, dużo spokojniej i dużo szybciej. Dzięki za wysłuchanie. Jeśli podoba Ci się mój podcast, zaobserwuj go, udostępnij i poleć znajomym. A jeśli interesuje Cię, co jeszcze znajduje się w największym polskim kursie dla lektorów, zajrzyj na lepszygłos.pl lub na moją platformę akademialektorska.pl i poznaj ponad 30 godzin filmów, które pozwolą Ci wejść na rynek i zbudować niezależność finansową za pomocą swojego głosu, w zaciszu domowego studia i całkowicie zdalnie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.